Witam w kolejnym odcinku. Dziś pokażę, jak odpalić traxxa E186, także jak i traxxa spalinowego BR285. Zaczniemy od traxxa elektrycznego E186. Akurat tutaj mamy serię 242 od PCC Intermodal. Zaczynamy od załączenia baterii. Klikamy J. Kasujemy czuwak i SHP, SHP Shift Spacja lub też sama spacja, by skasować czuwak. Pod D i R mamy zmianę kierunków. Pod D dodajemy, pod R odejmujemy. I teraz załączymy radio, klikamy tutaj na E lub Ctrl R. Dużo tutaj początkujących nie wie, jak zmienić kanałów na tym radiu, bo jak klikają no, strzałki, pokazuje tylko im głośność. Najpierw trzeba kliknąć tutaj siódemkę, kanał i teraz możemy zmienić kanały. Także klikamy znowu i zmieniamy głośność. Czekamy teraz, aż komputerki nam się odpalą. No i dobra, komputerki nam się odpaliły. Teraz otwieramy zawór od pantografów.
Zakłócenie.
No, zakłócenie.
Zakłócenie. Zakłócenie.
Zawsze tak jest, zawsze. Wybramy pantograf. Ctrl, Shift Ctrl O lub Shift Ctrl P. Zawór mamy już otwarty, powinna za niedługo sprężarka pomocnicza się załączyć. Klikamy przez ten czas O i P, żeby otworzyć zawory. I czekamy teraz znowu. Załączyła nam się sprężarka pomocnicza i patnyki się podnoszą. Także O, tylny pantograf, P, przedni pantograf. Teraz załączamy wyłącznik szybki i to automatycznie załączy sprężarkę i przetwornicę. Załączyła nam się przetwornica i sprężarka. Teraz kontrolę tutaj, co mamy wszystko na pulpicie.
Zakłócenie.
Tutaj mamy od ETCS-a, nie działają niestety guziki. Tutaj mamy kasowanie SHP, Shift Spacja. Tu mamy piasecznicę. Tu mamy sygnał dźwiękowe, IS na klawiaturze albo myszką.
Tu mam przyciemnianie reflektorów. Niestety nie widać tego, jak to robimy. Tylko w nocy widać. Zademonstruję tutaj zaraz. Ctrl L. Więc działa. Tutaj mamy przyciemnienie lub oświetlenie przyrządów. Tutaj mamy przyciemnienie, tu mamy oświetlenie. I tu mamy oświetlenie kabiny. Tutaj druga strona. Odluźniacz. Tutaj jest prawdopodobnie od wycieraczek, tak. Ogrzewanie pociągu. Wyłącznik szybki i zawory pantografów, a także otwieranie i zamykanie drzwi, gdy no, na przykład prowadzimy jakiś regionalny, to możemy tutaj zamknąć, otworzyć drzwi, ale to głównie w Niemczech. Tutaj mamy, bo nie widać, tutaj mamy hamulec lokomotywy pod NUM 7 i NUM 1. NUM 1 hamujemy, NUM 7 odluźniamy. Tutaj mamy hamulec zespolony. Korzystamy z niego, gdy mamy wagony. W przypadku akurat nie mamy wagonów, więc korzystamy z hamulca lokomotywy. Żeby dodać i odjąć pozycję do tego, klikamy NUM 9 lub NUM 3. Żeby dać na pozycję neutralną, klikamy NUM 6. Żeby odluźniać, NUM 4. Tutaj mamy nastawnik jazdy, tempomat.
A, B.
Z tyłu mamy manipulator świateł, czoła pociągu. Tutaj możemy zmieniać Shift T albo T, jak tu widać. Dobrze, więc odhamujemy. Jest tutaj odhamowane. Mamy poprawną ilość bar, no, poprawne ciśnienie. Są tutaj, żeby pojechać. No i teraz aktualnie nie pojedziemy. Trzeba odluźnić hamulec sprężynowy. Hamulec sprężynowy odluźniony. RP1 i dajemy moc. Żeby dać moc, num plus, num minus, żeby odjąć moc. Także dajemy num minus do końca i mamy hamowanie elektrodynamiczne.
Tempomat działa na zasadzie tutaj mamy do tego nastawnik i V plus
AFB.
i niżej. Możemy to zmieniać gwiazdką lub ukośnikiem na num. Może V, max lokomotywy, albo wyzerować całkowicie. Więc to jest w sumie na tyle z traxa elektrycznego. Przechodzimy teraz do traxa spalinowego. Znajdujemy się na pokładzie BR285 spalinowego traxa z serii tutaj 127 i odpalanie go jest bardzo, bardzo podobne, w sumie nawet prawie takie same. Załączamy baterię, Shift spacja lub spacja, by skasować czuwaki SHP i czekamy, aż komputerek się odpali. Przy okazji można założyć radio. No i komputerki nam się odpaliły. Teraz trzymamy, wystarczy na zakłócenie.
Zakłócenie. Zakłócenie.
Wystarczy kliknąć lub trzymać M, by odpalić silnik.
Zakłócenie.
Silnik odpalony, teraz odpalamy przetwornicę, klikam X. Przetwornica załączona. Zapomniałem też powiedzieć przy traksie elektrycznym. Przed odpaleniem na
Zakłócenie.
komputerku trzeba zrobić próbę hamulca i tutaj Trax robi próbę hamulca własną i podczas odjazdu w rzeczywistości też trzeba docisnąć i potem dać moc, ale tu akurat nie trzeba. To samo, hamulec sprężynowy i jedziemy. Sygnał RP1. Tutaj akurat hamowanie elektrodynamiczne nie działa w tym symulatorze na spalinowym traksie, więc trzeba hamować hamulcem lokomotywy normalnym. No i to w sumie by było tyle z dzisiejszego odcinka i zobaczymy się następnym razem. Siemano.